Afera cenowa, korpo w strachu, ceny spadają. Pewnie się zastanawiacie, o jakiej konkretnie sytuacji teraz mówię. Nie o jednej. Mega ciekawy tydzień w branży gier właśnie nam minął. Pamiętacie, jak 2 tygodnie temu narzekałem na pełną cenę Bloodlines 2? No więc okazuje się, że presja ma sens. Kto by się spodziewał? Sprzeciw wobec korporacji okazał się być tą właściwą drogą, a nie pochylenie głowy i akceptacja. Paradox przeprasza i wycofuje się z ceny pełnej premium edycji Vampire The Masquerade Bloodlines 2, a graczom, którzy okazali się być frajerami i kupili w przedsprzedaży tę edycję premium za 400 zł, firma będzie zwracać pieniądze. Spokojnie. Nie musicie mi dziękować. Ja się już w tym filmiku nie będę powtarzał na ten temat. Jeżeli chcecie, no to odsyłam was do materiału źródłowego, gdzie mówiłem, o co w tym wszystkim chodzi, ale może tak w kwestii streszczenia. Twórcy stwierdzili, że spośród 7 klanów, czyli takich odpowiedników klas postaci, jak kupisz grę, to dostępnych dla ciebie będzie 5. A żeby móc zagrać pozostałymi dwoma klanami, które w grze są, musisz dopłacić ekstra, co sprawia, że pełna, kompletna wersja gry kosztowała, uwaga, nie tyle co zwykłe gry AAA dziś, czyli 60 dolarów, tylko dolarów 90. Fajnie, że Paradox przeprosił i się wycofał, ale u mnie za takie krzywe akcje już po wsze czasy będziecie jeba. Ale nie bez przyczyny w materiale o Bloodlines zrobiłem parę porównań do sytuacji remake'u Gothica, bo ja nie umiem przestać dostrzegać podobieństw w tych dwóch tytułach. Długo oczekiwany powrót kultowej RPGowej marki. Materiały przedpremierowe, które zdradzają, że to może być niezłe gówno. A na koniec również obniżka ceny. Początkowo remake Gothica był wyceniony na standardową dla gier dużych korporacji cenę 60 dolarów, no czyli prawie 300 zł. Ale po tym, jak gracze zaczęli zwracać uwagę na to, że 60 dolców w przypadku gry, która nie dość, że jest tylko odtworzeniem starego pomysłu, a na dodatek nie wygląda zbyt dobrze, może być dosyć wysoką ceną, to twórcy nagle obniżyli tę cenę i uznali, że nie, nie, nie tak jak w przypadku Paradoksu, że gracze mają rację. Powiedzieli, że te 60 dolarów to im się wpisało przez przypadek. Miało być 50, ale przypadkiem kliknęło się 6 i 0, a nie 5 i 0. I zupełnym przypadkiem nikt w biurze tego nie zauważył. Poszło to na przykład do Valve, w Steamie ktoś to kliknął, zatwierdził, no i się wpisało 60 dolców przypadkowo i nikt nie zauważył tego błędu. I gdyby nie czujni gracze, zwani też okropnymi grifterami, to nikt by się nie zorientował, że oni od każdej sprzedanej kopii dostają więcej pieniędzy niż początkowo planowali. Ale patrzcie, jaki to przypadek się zdarzył, że im się akurat 6-0 wpisało. Nie 4-0 przez przypadek, nie 3-0, ani nie 2-0, tylko akurat 6 i 0. Zupełnie tyle, ile dziś kosztują wszystkie duże gry dużych studiów. Ale jak się okazuje, nie tylko zbyt wysokie ceny budzą niezgodę, a zbyt niskie również. Producenci Hollow Knight: Silksong wycenili swoją grę na $20. To jest mniej niż 100 złotych. No i graczom się ta cena bardzo spodobała. A że gra podobno jest bardzo dobra, mówię podobno, bo ja bym ograł, ale nie ma wersji pudełkowej, więc no na razie nie ogram. No to sukces już w dniu premiery był murowany. I chociaż ja bym bardzo chciał, żeby pierwsi do krytykowania tej zbyt niskiej, niszczącej rynek ceny byli prezesi największych korporacji, to niestety pierwsze krytyczne głosy pochodzą od innych twórców gier niezależnych. No bo na przykład pracujący nad gierką Lone Fungus Basti Games napisał, że w momencie, kiedy gra taka jak Silksong została wyceniona na $20, to on, jako osoba, która samodzielnie pracuje nad grą w takim samym gatunku, można powiedzieć, że grą podobną, to nie wie, jaką ma dać cenę, żeby z nimi konkurować. No i tak trochę niepotrzebnie dorzuca do tego lekki emocjonalny szantaż, sugerując, że no, jego nie stać przecież, żeby za darmo tę grę swoją rozdawać. No i to, co, jak się domyślam, miało tutaj być przekazane, to to, że jeżeli Silksong jest sprzedawany za $20, to wszystkie mniejsze gry będą musiały być sprzedawane taniej, żeby jakoś móc konkurować. No i że dojdziemy może do takiego punktu, że gracze będą oczekiwali, że może za darmo albo za dolara będą te gry od niezależnych twórców dostawać. No i oczywiście takim gadaniem Basti Games nie zdobył sobie zbyt wielu zwolenników i ja również mam w tym wszystkim swoją opinię, ale wiecie co? Myślę, że potrafię na to spojrzeć z trochę innej perspektywy i może nawet trochę wcielić się w adwokata diabła. Bo mi się wydaje, że chociaż niepotrzebnie w takim szantażującym tonie, to Basti mógł zwrócić uwagę na problem przypominający dumping cenowy, jaki robią na przykład wielkie korporacje po to, żeby zwalczyć konkurencję. Wyobraźcie sobie taką potencjalną sytuację. Macie na przykład dwa sklepy dyskontowe, duże marki, które walczą o klienta. Jaka jest jedna ze strategii, żeby tego klienta wygrać? Sprzedawać produkty po bardzo niskich cenach. Nawet jeżeli będzie się to sprzedawać w cenie, która będzie firmie przynosić straty. Tyle, że gdzie pojawia się problem w takiej logice? Według mnie podstawowy problem jest taki, że jeżeli jakaś wielka korporacja decyduje się coś sprzedać ze stratą, to nie myślcie, że prezes tej korporacji, czy tam udziałowcy, czy akcjonariusze odczują tę stratę w swoich kieszeniach. Nie, oni sobie to odbiją, na przykład nie wypłacając pracownikom zaległych wynagrodzeń, albo, co powszechne w Polsce wciąż, odbiją sobie to po prostu utrzymując pracowników na śmieciowych umowach. Tyle, że w przypadku gry, którą tworzyły trzy osoby, I te trzy osoby są jednocześnie pracownikami, jak i osobami odpowiedzialnymi za dystrybucję, a więc za ustalanie ceny, to wydaje mi się, że nie możemy tym twórcom odebrać możliwości wycenienia swojego własnego dzieła zgodnie z wartością, jaką w nim widzą. No bo dla przykładu ja jakiś czas temu zajmowałem się tworzeniem poradników dotyczących produkcji muzyki. I możecie w internecie znaleźć dużo takich kursów, za które trzeba zapłacić. Ale ja całą swoją wiedzę i doświadczenie przekazywałem tak jak teraz, w filmikach na YouTubie, które były dostępne dla widzów za darmo. Czy robiłem to dlatego, bo chciałem zaszkodzić tym innym producentom, którzy sprzedawali kursy? Nie. Robiłem to dlatego, bo mi się taka forma dystrybucji po prostu podobała. No a czy, jeżeli zdecydowałem się przekazywać całą tą wiedzę za darmo, to nie mam do tego prawa, bo powinienem za to brać pieniądze? No, z całym szacunkiem, ale uważam, że mam prawo do wycenienia swojej własnej pracy. I myślę, że podobnie jest w tej sytuacji. Nie możemy mówić tutaj o jakimś zjawisku, na przykład wage theft, czyli nie wiem, jak to się po polsku nazywa, ale o sytuacji, w której ty wypracowujesz jakąś wartość dla swojej firmy, a twój prezes większość z tego zabiera dla siebie, a tobie wypłaca w żadnym stopniu nierównoważną do tej wartości pensję. Czekajcie, ja muszę sprawdzić szybko, jak to się w Polsce nazywa. No ale to porównanie, które zrobiłem wcześniej, czyli na przykład do sklepów dyskontowych, które handlują swoimi produktami, jest o tyle odległe, że mimo wszystko w przypadku produktów spożywczych, gdzie mamy do czynienia z dwiema rzeczami o tym samym składzie, ale innej marce, to normalnym jest, że sięgniemy po prostu po to, co w lepszej cenie da nam ten sam skład. Ale gry nie są jednakowe. Gry są różne i, no przynajmniej ja uważam, że w przypadku, kiedy decydujemy się na zakup jakiejś gry, to nie tylko cena jest determinującym faktorem. No bo gdyby tak było, to w zasadzie żadna gra AAA by się nie sprzedała, bo wszyscy ludzie kupowaliby te gówno gierki z Nintendo eShopu, które są dostępne za 99 centów. A jednak z jakiegoś powodu ludzie dostrzegają w grach coś więcej, co sprawia, że chcą po konkretny tytuł sięgnąć, nawet jeżeli nie będzie on najtańszym tytułem na rynku. Więc jeżeli Basti Games obawia się, że ludzie nie będą chcieli kupić jego gry, jak ją wyceni na 20 dolców, to tutaj zastanowiłbym się, skąd mu to przychodzi do głowy. Bo może być tak, że faktycznie wierzy w swój produkt, no ale boi się, no że ludzie powiedzą: nie, dobra, mniejszego niż Silksonga to ja nie kupię za 20 dolców. A może być tak, że na etapie produkcji czuje, że kurwa, przy tej samej cenie w porównaniu do Silksonga będzie widać, że ja jednak nie oferuję takiej wartości jak Silksong. Ale spokojnie, Basti, skoro ludzie płacą Bethesdzie, Activision czy Ubisoftowi po 300 za takie gówno, jakie ci im oferują, to na pewno twoja gierka za 20 dolców też się sprzeda. I tak naprawdę to wydaje mi się, że faktyczne jebanie za ceny, to należy się właśnie tym wielkim korporacjom, które próbują non-stop próbować przeforsować coraz wyższe ceny, a potem jak to się nie uda, to tam udają, że o sorry, bo to był błąd i tak dalej, ale spokojnie, nie myślcie. To nie jest tak, że jak Paradox się cofnął albo THQ Nordic się cofnęło o parę dolców, to że już nigdy nie będą próbować forsować podwyżki cen. Nie udało się za pierwszym razem, uda się za drugim, może trzecim, może piątym i to właśnie z tymi należy w pierwszej kolejności walczyć, a twórcy niezależni, chociaż mogą mieć swoje przemyślenia i obawy co do rynku indie, to dobrze by było, gdyby nie tracili z radaru prawdziwego wroga, czyli tych największych korporacji, bo to one są odpowiedzialne za jebanie małych twórców i za jebanie graczy. No i z tym pozytywnym akcentem was na dziś zostawiam. Widzimy się w niedzielę na Twitchu na streamie. No i widzimy się w czwartek za tydzień z kolejnym filmem. I bardzo możliwe, że się jeszcze gdzieś zobaczymy, ale to jak wszystkie plany się dobrze ułożą, to wam dam znać. Trzymajcie się.